Hej, z tej strony Gruby, jest to pierwszy odcinek z Amnezji. Zaczynamy. Nowa gra. Nowa gra. Dobra. Tak. Wcześniej nagrywałem, przeszedłem kawałek gry, ale mi się nie nagrał dźwięk. Więc do momentu... Tak. Odcinek gry, który już przeszedłem, nie będę w nim lamił, ale...
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel.
Dobra. Jak już mówiłem, do momentu, w którym... Znaczy, Boże, odcinek gry, który już grałem, nie będę w nim lamił, ale potem już będę, bo z tego, co mój kolega mówił, to jest tu element zagadek, a zagadki to nie jest moja broszka. Tu J. J to dziennik. Pod M mam zadania, pod N nic nie mam, pod K nic, pod L, pod B też, pod H nic, pod J, pod notatki powinien być chyba pod Q czy I, nie wiem. Who fucking cares? Boom! Dobra. Dobra. Krzesiwo. Fucking. Pan krzesło. Będziemy się bronić panem krzesłem. Chodź pan krzesło. Panie krzesło, idziemy. Ku przygodzie. Nie, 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 nie. Jak się fajnie ustawiło krzesło. Zabrałeś mi krzesło. Get out of here. A ty co? Giń. Jebany farciarz. Giń, szmato. Bierzemy krzesło. Myślałem, że się da przejść.
Uuu. Uuu. A, wiedziałem, że to się stanie. Mówiłem, już grałem. Chwilę, bo tam zaraz będzie już. Wow, ej, kurde, szafa. Ogarnij się. I do kominka. Mamy butelkę. Pokażę wam fajny trik z butelką. Łapiemy butelkę. Wchodzimy pod stół i ruszamy myszką góra dół. I robimy magiczną butelkę. No pęknij. Nie działa, zepsuło się. Robię ogniste krzesło. Da się? Nie da. Idziemy, nie marnujemy czasu, mam mało czasu na nagranie. Nie wiem, czy mam limit, czy nie mam w końcu. Chyba mam limit 15 minut. Słabo trochę. Dobra, zostaw to krzesło, bo nas opóźnia. Idziemy z krzesiwem latać. Mogę sprintować? Sprint? Chyba nie. Będziemy latać z Gienek. Chodź, Gienek. Z pan Gienek. Witaj, panie Gienku. Prowadź nas, Gienek. Prowadź. Coś tam sycaj. Gienek, odpowiadaj. O Boże, umieram! Jakie wiksy. Gienek. Boże, Gienek. Idziemy, Gienek. Co to, pan Gienku? Wszystko jest w należytym porządku. Dziękuję, panie Gienku. Idziemy. Idziemy, idziemy. Panie Gienku, proszę ocenić sytuację. Wszystko w należytym porządku. Panie Gienku, proszę zmienić płytę. Dziękuję, do widzenia. Tinderbox, znaczy krzesiwo. Boże, mów po polsku. Idziemy. Magiczna szafa. Magiczna szafa mocy. Unikamy ciemności, bo będziemy mieć schizę. Pusto. Zapalić? Nie będę palił. Palenie jest do dupy. No cóż, przeszedłem do tego momentu. Tak. Dosłownie do tego momentu. Idziemy do Stargard.
O, krzesło mi pikło. Jak będzie słychać pikające krzesło, to przepraszam, ale pika. Bo jest stare, muszę je wymienić. Tak, <clears throat> ale hajsu nie mam. A kupię sobie za hajs z YouTube'a. A co tam? Idziemy. Już nie byłem, trochę się cykam. Q i E się wychylamy. Mam książkę, mogę podnieść książkę? Panie książko! Nie, pani książko. Co to pani? Pani jest? Kurde no. To skambagowe drzwi. Chodzimy. I woda, i wiksy. Olak był. Zniknęły. Boże, jak się przestraszyłem. Samo serca. Boom. To była... Czyżby to był magiczny strumień? <gasps> Dobra. Nic po nas. Idziemy. Pani książka? Co tam u pani słychać? A wszystko w porządku. Dziękuję, że pytasz. Idziemy. Chowam się, chowam się, chowam, chowam, chowam się. O Boże, latają rzeczy. Pani książko. Pan lotaria. Pan lotaria. Pani książko, przepraszam. A nic nie szkodzi. Wszystko jest dobrze. Przeżyłam. Dobrze, otwieramy drzwi. Jestem rozwiązaniem całej zagadki. Nie, wątpię. Idziemy. No nie rozdupcie tych drzwi. O, elola. Chowa się pani książko pod szafę. Na szafę. Idziemy, pani książko. Pani książka. I nam towarzyszyć. Pani książka. Proszę zostać. Pan Mister Piecek. Ła. Mamy światełko. O. Widzę, że Leopold i Edzio. Proszę bardzo. Miotła Leopold i... Nie, miotła Leopolda i dywan Edzio. Jak to Wiks, proszę bardzo. Co my tu mamy?
Get out of here. A co to jest? <gasps> Mogę zrzucać notatki? O, damn, nigga, damn. Hop. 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 Bium. Niąs. Oliwę też mogę ruszać. I'm so fucking awesome. Mamy oliwę. A ty co? Mamy notatkę.
19th of August, 1839. I wish I could ask. Don't be afraid, Daniel. God willing, the name Alexander of Brennenburg. One last thing. Redeem us.
Jeżeli chcecie to przeczytać, zatrzymajcie film. Proszę bardzo. I tak z każdą notatką. Otwieram drzwi. Jak mówiłem, przeszedłem ten moment już. Znaczy, pomyliłem się drzwi, do tych drzwi doszedłem tu. Ale myślę, że wejdziemy tam do środka i tam zakończę odcinek, bo już po trochę nam już zeszło. Caps lock mam włączony. Get out of here. Myślę 14 minut filmu. Mam chyba limit właśnie 15, nie wiem, jak to jest z tym limitem. No co to? Widzieliście takie wiksy? A ten napis zniknął? Lol. Ciekawostka, mogę sprintować. Oj. Fajnie, że mogę sprintować. Sprint zawsze, o Boże.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Co to? Dziwny dźwięk. Lol. Mam. O drogę. Dobra. Idziemy, to jest nasz przyjaciel kamień. To jest pan przyjaciel kamień. Tak, kamień to jest pan przyjaciel kamień. Przyjaciel kamień. Jej! Przyjaciel kamień. Może złapię. Gdzie drzwi? Nie wiem, nie da się otworzyć. Coś.
Chociaż może się da coś z nim zrobić. Wow! Ej, można skrytować do tyłu, lol. Hech. Oczywiście, wolno, szybko, wolno, szybko. Ale czy wejdzie ten dźwięk? Fuck. Uwielbiam ten dźwięk, takie. A jak trzymam przedmiot, to mi znika ten pasek chudu, lol. Ten, co mi pokazuje czas nagrywania i ilość klatek. Ilość klatek jest niesamowita. Oliwa i krzesiwo. Cóż, myślę, że zakończymy odcinek. Tak. Sprawdzę, jakie mam tu jeszcze pomieszczenia i kończymy. Chcę tak przedłużyć ten odcinek, żeby... Piwniczka winna. Chcę przedłużyć ten odcinek, żeby było jak najdłużej. Laboratorium. Ciekawie. Piwniczka winna i laboratorium. Piwniczka winna brzmi nie najciekawiej, bo piwniczka, wiecie, piwnica i... O Boże! Fuck. Może jak się przestraszyłem, bo ja mam głośno słuchawki, mam dźwięk systemu najgłośniej jak się da, bo ja nie mam regulacji przy słuchawkach. Fuck. O Boże. I coś mamy. Pre, pre, pa, pa. Nie ma się czego bać. Nie drginie. Get out of here. No cóż, co to? Ukrzesiwo. Widzę, że znajdźki na propsie. Co mu tu mamy? Co my? Co mu? Co mu tu mamy? Nie, nie chciałem wchodzić. Dobra. Zakończmy w archiwum. Podłogą zalałem. Ciekawy loading screen. Nie wiem, o co chodzi w tej historii, ale... Who fucking cares? Ładuj się, bo chcę kończyć. Magia. No dobra. To by było na tyle. Jeżeli spodobał wam się Boże, jeżeli spodobał wam się ten film, nie zapomnijcie go ocenić. Jeżeli <clears throat> macie dla mnie jakieś sugestie, napiszcie w komentarzach. Tak. To by było na tyle. Na razie, cześć!